Do, dobra, robię ranking klubów. Yy, tu jest Zuzia, subskrybujcie ją. Paris Saint-Germain trzy, A C Milan sześć, Ri- Liverpool siedem, Juventus cztery, Real Madryt jeden, Manchester United dwa, Chelsea osiem, Chelsea osiem, F C Barcelona, no wiecie dlaczego, słaby klub, dziesięć, Manchester City dziewięć, Bayern Monachium pięć. Mi się podoba ranking i jeszcze raz subskrybujcie Zuzię. Elo!